Dzień dobry Państwu. Witam serdecznie Państwa na konferencji, tym razem konferencja poświęcona Stowarzyszeniu Samorządna Bydgoszcz. Nazywam się Jerzy Boniecki, jestem wiceprezesem tego stowarzyszenia. Mam przyjemność i zaszczyt poprowadzenia dzisiejszej konferencji poświęconej przede wszystkim sprawom stowarzyszenia. Witam serdecznie wszystkich Was, przedstawicieli mediów bydgoskich i regionalnych. Witam wszystkich członków stowarzyszenia przybyłych na to spotkanie oraz zaproszonych gości. Problematykę dzisiejszego spotkania omówią następujące osoby. Prezes Stowarzyszenia Samorządna Bydgoszcz Sławomir Michalski. Wiceprezes Stowarzyszenia Samorządna Bydgoszcz Mirosław Orłowski i przedstawiciel stowarzyszenia odpowiedzialny za koordynację kultury Józef Eliasz oraz w odpowiednim momencie ja jako wiceprezes stowarzyszenia podsumuję, to znaczy zakończę tą pierwszą główną część przed pytaniami. Teraz proszę o zabranie głosu pana prezesa Sławomira Michalskiego. Proszę bardzo.
Szanowni Państwo, na konferencji prasowej 11 czerwca bieżącego roku w tym samym miejscu, opuszczając szeregi Platformy Obywatelskiej, zapowiedzieliśmy utworzenie stowarzyszenia. Dzisiaj pragniemy poinformować mieszkańców naszego miasta, iż Sąd Rejonowy w Bydgoszczy 22 sierpnia bieżącego roku wpisał do Krajowego Rejestru Sądowego Stowarzyszenie Samorządna Bydgoszcz. Stowarzyszenie Samorządna Bydgoszcz zostało powołane, aby odważnie i kompetentnie egzekwować prawo mieszkańców naszego miasta do współdecydowania o istotnych sprawach naszej małej ojczyzny. Pragniemy przyczynić się do powstania nowej jakości w bydgoskiej przestrzeni publicznej. Chcemy wpływać na otoczenie, w którym żyjemy, zmieniać je na lepsze dla siebie i dla następnych pokoleń. Będziemy aktywnie i dobitnie wypowiadać się w sprawach dotyczących nas, promować kreatywnych bydgoszczan zarówno na polu gospodarczym, jak i społecznym. Będziemy propagować ideę samorządności oraz zwiększać zaangażowanie mieszkańców w życiu publicznym miasta. Celem naszego stowarzyszenia jest także uświadomienie mieszkańcom, iż to oni są właśnie właścicielami mienia komunalnego. Bydgoszczanie, jesteście współwłaścicielami parków, szkół, domów kultury, a także spółek komunalnych. Dlatego będziemy monitorować i oceniać działalność zarządów tych spółek i dostarczać wiedzy mieszkańcom na temat istotnych aspektów ich funkcjonowania. Do współpracy zapraszamy wszystkich bydgoszczan, niezależnie od poglądów politycznych, wszystkich, którzy chcą razem z nami poprawiać otaczającą nas rzeczywistość.
Dziękuję.
Poproszę teraz wiceprezesa naszego stowarzyszenia Mirosława Orłowskiego. Bardzo proszę.
Proszę Państwa, jak już wspomniał pan prezes Michalski, nie będziemy ukrywać, że jesteśmy środowiskiem, które opuściło szeregi Platformy Obywatelskiej, zakładając Stowarzyszenie Samorządna Bydgoszcz. W większości przypadków reprezentujemy środowisko ludzi przedsiębiorczych, ludzi biznesu. Różne były elementy niezadowolenia związane z tym, że dzisiaj spotykamy się z Państwem jako członkowie stowarzyszenia i myślę, że jeżeli miałbym te elementy pokrótce omówić, to na pewno w pierwszej kolejności dla środowiska ludzi związanych z biznesem tym elementem była kwestia bardzo prostej rzeczy. Koalicja nie była w stanie przez wiele lat wycofać z obiegu prawnego całą masę przepisów szkodzących polskiemu biznesowi, szkodzących polskiej przedsiębiorczości. To nas bardzo boli. To po pierwsze. Po drugie, jako ugrupowanie, które w nazwie ma obywatelskość, niestety obserwowaliśmy systematycznie stopniowe, systematyczne ograniczanie swobody gospodarczej, swobody obywatelskiej. Żartobliwie mówiąc, ja nie zgadzam się nawet z faktem, że mi jako obywatelowi zabrano prawo do moich śmieci. Nie podoba mi się to. Poza tym chcielibyśmy poprzez naszą działalność udowodnić, że nieprawdą jest stawianie od wielu lat takiej tezy, że w tak dużym samorządzie, jakim jest samorząd bydgoski, nie można wykreować, czy trudno wykreować na fotelu prezydenta kandydata pozapartyjnego, partie polityczne mają przewagę. Chcielibyśmy poprzez własną działalność udowadniać, że kandydat bezpartyjny w lepszym, większym stopniu zadba o interesy mieszkańców niż partie polityczne. Co się wiąże oczywiście też z taką bardzo prostą obserwacją, że przez lata w Bydgoszczy, przez wiele lat obserwując działalność Rady Miasta, można stwierdzić, że te jakby cele i interesy partii politycznych nie zawsze są zbieżne i spójne z celami mieszkańców Bydgoszczy. Także chcę bardzo wyraźnie podkreślić, że poprzez naszą działalność będziemy wspierać kandydatów na radnych miasta z wyborczych komitetów samorządowych. Proszę Państwa, mamy taką tezę i chcielibyśmy ją poprzez naszą działalność udowadniać.
Jesteśmy przekonani, że wysoki poziom aktywności mieszkańców Bydgoszczy będzie szansą szybkiego rozwoju tego miasta. Co to oznacza? Oznacza to, że powołaliśmy stowarzyszenie do życia, aby w ten sposób realizować nasze pomysły na nasze miasto. Chcielibyśmy to robić ze wszystkimi mieszkańcami, ludźmi aktywnymi, zrzeszonymi w organizacjach pozarządowych, którzy wierzą w ideę budowania państwa obywatelskiego, miasta obywatelskiego. Te zasady budowania państwa obywatelskiego powinny stanowić dla nas podstawę organizacji życia społeczno-gospodarczego. Chcielibyśmy również, aby w sposób konsekwentny niwelować to, co jest wielką słabością Bydgoszczy, i tu bardzo mi będzie przykro o tym mówić, ale nasza działalność w znacznej części będzie skupiona na tym, aby podnosić poziom kompetencyjny i intelektualny ludzi zarządzających naszym miastem. Bydgoszcz musi być zarządzana przez ludzi z dużym merytorycznym doświadczeniem, którzy nie będą się bali podejmowania radykalnych działań, radykalnych zmian. Uważamy, że największym zagrożeniem, dużym zagrożeniem dla naszego miasta jest partyjniactwo z jego nieodłączną przywarą, jaką jest chęć trwania i nie robienia nic, co byłoby politycznie niepopularne. A to niestety się wiąże z faktem, że mamy często do czynienia z obsadzaniem stanowisk poprzez ludzi, którzy chociażby w ramach politycznego nepotyzmu nie spełniają wymagań i kwalifikacji. Proszę Państwa, jeżeli będziemy popierali kandydata, jak już wspomniałem, bezpartyjnego, człowieka, który będzie przejawiał jakby objawy budowania tego państwa, chcielibyśmy Państwu powiedzieć jedną rzecz, że organizacja życia społeczno-gospodarczego miasta oparta o bardzo wysoką aktywność, organizacje pozarządowe w lepszy sposób będzie rozwiązywała problemy tego miasta, niż by te problemy miały być rozwiązywane przez urzędników. Mamy również nadzieję, że akceptacja formuły budowania tego miasta na zasadzie miasta obywatelskiego powinna być budowana czy wspierana przez władze miasta stosowaniem zasad budżetu partycypacyjnego.
Chcielibyśmy również, aby mieszkaniec miasta nie był petentem struktur miejskich, struktur Urzędu Miejskiego, spółek komunalnych czy innych struktur podległych miastu, a chcielibyśmy, żeby te struktury były traktowane jako aparat pomocniczy dla mieszkańców Bydgoszczy. Myślę, że w perspektywie czasu tego typu działania będą spotykały się z wysokim poziomem utożsamiania się i akceptacji mieszkańców z działaniami władz miasta. Myślę również, a wynika to z obserwacji, że inwestycje prowadzone w Bydgoszczy często były inwestycjami, które, no jakby to powiedzieć, inwestycjami, które nie zawsze realizowały zakładany cel. W związku z tym uważamy, że w perspektywie najbliższego czasu powinniśmy w Bydgoszczy dopracować się zasad tak zwanego budżetu zadaniowego, który daje możliwości weryfikacji założonych celów z efektami realizowanej inwestycji. To może na tyle z mojej strony. Dziękuję.
Proszę Państwa, może teraz o takiej części naszej oddziałce trochę weselszej, nie tylko gospodarka, gospodarka jest ważna i wszystkie te elementy, o których koledzy mówili, ale uważamy, że też powinniśmy się troszeczkę domagać w środowisku naszym bydgoskim trochę radości, a radość to kultura, a kultura to różne występy, koncerty. W związku z tym proszę naszego koordynatora w naszym stowarzyszeniu Józefa Eliasza o przedstawienie naszej propozycji. Proszę bardzo.
Szanowni Państwo, może o tej wesołej dziedzinie, ale mniej wesoło, ponieważ chciałbym podnieść kilka problemów z tym związanych. Na pewno jest to bardzo szeroki temat, kultura bydgoska, i nie jestem w stanie dzisiaj przedstawić wszystkich elementów, ale chciałbym podkreślić te może bardzo istotne. Rozpocząłbym od samej organizacji kultury w naszym mieście. Zapewne Państwo zwróciliście uwagę, że mamy kilka ośrodków decydenckich i tak właściwie żaden z tych ośrodków czy ciał nie bierze na siebie pełnej odpowiedzialności za tak ważny dział, jakim jest kultura. Tu wspomnę o czterech ośrodkach, czyli powstała niedawno Obywatelska Rada Kultury, która miała wziąć kulturę w swoje ręce i ukierunkowywać i rozwijać. Miejskie Centrum Kultury, Biuro Kultury Bydgoskiej i, jak się ostatnio okazało, Wydział Promocji Miasta. Właściwie każdy z tych ośrodków robi, nie koordynując ze sobą, swoje rzeczy i praktycznie ani twórcy, ani artyści nie wiedzą, do kogo się zwrócić, z propozycją promowania swoich dzieł, swoich różnych aktywności. W związku z tym należy to na pewno w jakiś sposób ujednolicić i wyjaśnić to w taki sposób, aby to było klarowne. Biuro Kultury Bydgoskiej, tak szumnie powstałe, przez 3 ponad lata swojej działalności zrobiło właściwie 3 rzeczy. Zorganizowało Kongres Kultury Bydgoskiej, podpisało z wielkim szumem Pakt dla Bydgoszczy i stworzyło tak zwany masterplan. Masterplan to jest zapis pewnych chęci, nadziei, marzeń, który to zapis był wcześniej również robiony, tylko się inaczej nazywało. Sam byłem kiedyś współtwórcą strategii dla Bydgoszczy, jeżeli chodzi o dział kultury. Różne tego typu dokumenty powstawały i właściwie to są puste zapisy. W związku z tym pytam się, po co nam taka organizacja, która przez całą, można powiedzieć, kadencję nie zrobiła dla Bydgoszczy niczego, co moglibyśmy zauważyć, a co mogłaby zauważyć Polska czy Europa. Uważam, że Bydgoszczy należy się takie miejsce, abyśmy w kulturze dominowali albo byli jednymi z najważniejszych ośrodków kultury. Tak było przez wiele lat, gdzie muzyka nawet była w haśle Bydgoszczy, Bydgoszcz miastem muzyki. Dzisiaj to się wszystko zatraciło. Następnym ośrodkiem jest Miejskie Centrum Kultury. I tutaj właściwie proporcje, które należałoby zmienić, to między tak zwanymi działaczami a artystami. Bo kimże są ludzie pracujący w większości w tym ośrodku? To są działacze i ludzie, którzy chcą tworzyć kulturę. A prawdę mówiąc, oni powinni być pośrednikami pomiędzy artystami a odbiorcami tej kultury. W związku z tym, że jak się dowiedziałem z mediów, że tam jest zatrudnionych ponad 70 osób, no to faktycznie kultura się nie będzie rozwijała, bo nie starczy pieniędzy dla twórców, tylko będzie się zwijała i mamy tego dowód. Dowód jasny, bo cóż można powiedzieć o jakimś nośnym, chociażby jednym elemencie, który się wydarzył na miarę Europy czy Polski, jaki zrobiło Miejskie Centrum Kultury. Tu takim pozytywnym elementem, <laughs> aczkolwiek dla mnie niezrozumiałym, jest Wydział Promocji Miasta. Wydział Promocji Miasta, jak sama nazwa wskazuje, powinien się zajmować promocją miasta, a się zajął organizacją koncertów. Zresztą bardzo dobrze przyjętych przez bydgoszczan, cyklem letnim Rzeka Muzyki.
I tutaj znowu chciałbym odnieść się do idei, które wcześniej MCK promował, czyli wychodzimy z kulturą na peryferia i w miejsca, gdzie kultury nie ma. Jak życie pokazało, a rzeka muzyka jest tego dowodem, rzeka muzyki jest tego dowodem, że mieszkańcy przyjadą i przyjadą w tłumnie, oblegali amfiteatr przy operze, było mnóstwo ludzi, także te wymysły jakieś zupełnie, zupełnie dla mnie niezrozumiałe powinny być ocenione, powinny być zweryfikowane. I to jest właściwie ta część organizacyjna, która należy się kulturze i korekta, która powinna tutaj wystąpić. Co my jeszcze, czego my oczekujemy, my mieszkańcy Bydgoszczy? My oczekujemy tego, co robią inne miasta i już są daleko w przodzie. Ogromnych wydarzeń, widowisk na miarę Europy, na miarę świata, które by postawiły Bydgoszcz w znakomitej pozycji, może nawet nie lidera, ale w czołówce polskich miast. Dzisiaj jest to bardzo trudne, jesteśmy gdzieś tam w ogonie. Sytuacja bydgoskiego lata pokazała nam, jakim smutnym potrafi być nasze miasto, a te incydentalne imprezy pokazały, jaki jest głód społeczny. Zresztą zwróciłem uwagę, nie mamy alternatywy dla ludzi starszych. Większość ludzi, które przychodziła na te koncerty, które obserwowałem, to była grupa ludzi starszych. Nie mamy oferty. Dla młodych to jeszcze są i na Różopolu, czy w klubach, jakieś tam drobne oferty są, ale nie zapominajmy o tych ludziach, którzy stanowią ogromny procent w naszym mieście. Czego nam jeszcze brakuje? Nam brakuje sali widowiskowej, wielofunkcyjnej, nowoczesnej, która pomieściłaby od 1,5 do 3 tysięcy ludzi. Nie mamy, tak ogromne miasto nie ma właściwie własnego ośrodka. Filharmonia i opera jest zarządzana przez Urząd Marszałkowski, w związku z tym Bydgoszczanie, my Bydgoszczanie nie mamy wpływu na realizację programu, a wynajęcie jednego czy drugiego gmachu jest bardzo trudne. W związku z tym uważam, że taka sala jest nam bardzo potrzebna, ze znakomitą architekturą i oczywiście na miarę naszych czasów. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Proszę Państwa, Józek tutaj wspomniał o oczekiwaniach Bydgoszczan. Ja poproszę kolegę Sławomira Michalskiego, żeby nawiązał do tego tematu, czego bydgoszczanie oczekiwali, a co otrzymali. Rzeczywiście fakt zabrania nam mandatu radnego w Sejmiku jest bulwersujący dla Bydgoszczan i myślę, że powinniśmy też zająć stanowisko. Proszę.
Szanowni Państwo, <clears throat> tak jak większość bydgoszczan wie, 23 czerwca bieżącego roku Sejmik Województwa Kujawsko-Pomorskiego pozbawił bydgoskich wyborców jednego mandatu do tegoż sejmiku. Ponieważ decyzja ta budzi daleko idące wątpliwości, mecenas Łukasz Schmidt w moim imieniu wezwał Sejmik Województwa Kujawsko-Pomorskiego do usunięcia naruszenia prawa. W tej sprawie 25 sierpnia bieżącego roku odbyło się głosowanie, w którym za odrzuceniem mojego sprzeciwu głosowało 17 radnych, za przyjęciem było 10 radnych. Wśród radnych głosujących za pozbawieniem bydgoszczan jednego mandatu byli także bydgoszczanie Edward Hartwig, Maciej Świątkowski i de facto pani Dorota Jakuta, która biorąc udział w sesji nie oddała głosu. Dla osób tych lojalność wobec partii Platformy Obywatelskiej jest ważniejsza od interesu Bydgoszczy. Mam nadzieję, że bydgoszczanie, wyborcy im to zapamiętają. A jaka jest geneza tej sytuacji? Tak bardzo krótko. W kodeksie wyborczym artykuł 463 paragraf 1, na podstawie którego Sejmik Województwa na nowo przeliczył liczbę mandatów w okręgach wyborczych, używa wyrażenia liczba mieszkańców województwa. Artykuł ten nie definiuje, na jaki dzień ma być ta liczba tych mieszkańców i w oparciu o jakie dane, czy busowskie, czy też rejestru wyborców. Interpretację tego artykułu kodeksu wyborczego dokonał marszałek Całubecki w sposób wygodny dla siebie, jednocześnie krzywdzący dla mieszkańców Bydgoszczy. Dlatego też zaskarżę omawianą uchwałę do Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego. Na koniec za pośrednictwem mediów chciałbym podziękować 10 radnym, którzy poparli moje wezwanie do usunięcia naruszenia prawa. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Proszę Państwa, ponieważ jak Państwo sami widzicie, chcemy być aktywni w różnych dziedzinach życia Bydgoszczan. Bydgoszcz jest nam bardzo bliska, dlatego będziemy starali się, żeby naprawiać. Nie niszczyć, a naprawiać. I taki jest też między innymi nasz główny cel. Jestem bydgoszczaninem od 28 lat i powiem tak, że Dosyć degradacji miasta Bydgoszczy. To, co obserwujemy, to niestety w większości jest to obniżanie poziomu w rangach, w różnych rankingach naszego miasta. Jest dla nas to bardzo przykre zdarzenie, kiedy każde badanie kończy się stwierdzeniem, że jesteśmy na przedostatnim lub w ogonie. Dlatego pozwolą Państwo, przepraszam, że tak na siedząco, ale taką przyjęliśmy konwencję tutaj jako cały zarząd. Pozwolą Państwo, że poinformuję Was o naszym poparciu dla bezpartyjnego kandydata w wyborach na prezydenta Bydgoszczy, według nas najbardziej doświadczonego i kompetentnego ze wszystkich kandydatów, pana Konstantego Dombrowicza. Uzgodniliśmy treść jako stowarzyszenie, treść umowy o współpracy programowej pomiędzy Stowarzyszeniem Samorządna Bydgoszcz a Komitetem Wyborców Porozumienie Dombrowicza. Chcemy powrotu do dobrego okresu zarządzania miastem. Tak jak Państwo wiecie, nepotyzm i arogancja obecnych liderów były jednym z głównych powodów wyjścia z PO, o czym kolega wcześniej wspominał. Jesteśmy i będziemy konsekwentni w zwalczaniu patologii w życiu publicznym. Jesteśmy przekonani, że jest to możliwe wtedy, kiedy prezydentem zostanie Konstanty Dombrowicz. Dlatego w ramach porozumienia grupa przedstawicieli naszego stowarzyszenia będzie brała udział w wyborach i startuje na listach w wyborach samorządowych do Rady Miasta Bydgoszczy z Komitetu Konstantego, z porozumienia Konstantego Dombrowicza. Proszę Państwa, to wy, od Was zależy też, jak to życie miasta będzie wyglądało. Jesteście jako dziennikarze także bardzo mocno związani z naszym miastem i myślę, że nie warto tutaj jedynie powiem jedno zdanie. Nie ma dalej przyzwolenia na umieszczanie na listach rodzin naszych liderów. Naprawdę jest to kompromitujące dla polityków i my temu się przeciwstawiamy. Dziękuję serdecznie.